Wszystko brudzi i się psuje i niszczy. Armo. Warship. Rigged, Kirai, Scream. Kurwa, będzie mocny mecz. <laughs> Będzie bardzo mocny mecz. Znowu będę ssał, bo pierwszy dzień dzisiaj. Pierwszy mecz dzisiaj. Ten doktor kawałek gówna. Strasznie. Ja za, za taką cenę, jaką sobie Nintendo wystawiło i za to, jakim, z jaką jakością jest ten produkt wykonany, to to jest jakaś masakra. Zero dopięcia się do detali. Ludzie co chwilę yy, zakładają na odwrót te, te takie suwaki na pady. I, i później mają problemy, żeby to odpiąć, aż muszą tutoriale robić na YouTube, jak to odpiąć, jak źle zapiąłeś. Bo się okazuje, że jak źle zapio- jak zapiąłeś ze złej strony, plusy do minusów, to jakimś cudem Nintendo ma walone i, i po łatwości da się to wpiąć, ale nie da się tego potem wypiąć. Trzeba się bawić śrubokrętem. Czy ja słyszę tam Thundera? Nie, to Fragger.
First, defend the extractor fan controls. Then stop them fighting their way down the escalators. Finally, don't let them destroy the pump controls.
Taki doktor wspomaga tego tableta w obliczeniu D B byłby możliwy i wydajny. A myślę, że nie byłoby to wykonalne, bo produkowałoby to na pewno lag.
Defend the objective. Don't let them plant C four.
Musiałby być cały czas na kablu czy coś. Chociaż y, dla mnie dalej jedną wielką zagadką jest, jak działa tablet od Wii U. Dalej dla mnie to jest wielką zagadką, bo niezależnie jak daleko jestem, to gry wyświetlają mi się na padzie bardzo dobrze i nie mam w ogóle laga. A przecież w padzie nie ma w ogóle żadnych mocy obliczeniowej do, do gier. Tylko po prostu wszystko idzie przez konsolę, nie? Cześć Arctic. Zapominam o tej głupiej kolizji.
Dobry team mam, mam, ale przeciwnicy też tacy źli nie są. Dlatego gram Bushem, bo, bo Armu powiedział, że nie bierze Thundera. A nie grają na dwóch fragerów teraz z desperacji. Nie podoba mi się to. No, już po.
Defuse the C four.
Kira jest zawsze na Kirze gra. Defused.
C four defused.
Au. Grałem z Livia M F Team, jednego gościa wywaliło drugiego wczoraj, jak nie chcieliśmy się poddać, to nas zaczął, to nas zaczął strzelać. Nice. Nie zdążył.
Defuse the C four.
No, typowa sytuacja. Ja teraz próbuję zagrać ciągle inżynierem. Już mi się znudziło granie Thunderem i wygrywanie. Zwłaszcza, że mi Thunderem już nie idzie. Jak szło wcześniej, bo wyższy poziom. Fuck, to jest zamknięte.
They blew the objective. Defend the objective.
Dwie aury? Też spoko meta. Ale wolałbym sobie Sawbonza niż dwie aury. Albo Phoenixa, bo tu Phoenix bardzo dobrze sobie radzi na undergroundzie, chętnie gram. O, mamy Thundera.
Od Silvermastera w górę to chyba same pukstaki. No. Zawsze się trafia przynajmniej trzy osoby, które potem się dogadują na D B Nation, na Discordzie i grają razem. Więc to nie jest takie do końca solo duo queue. No ale problem bardzo prosty do wyjaśnienia, bo po prostu mało ludzi dotarło do tej rangi. Ponieważ w tym sezonie jest fatalna dystrybucja rang po placementach. Wszyscy dostają silvera. Od silver jeden do silver pięć. Nikt nie dostał golda po placementach, nawet po dziesięciu zwycięstwach, a nikt nie dostał brąza po, po placementach. Wszyscy silver. Przez to, że zaraziłeś mnie Deus Exem, to zacząłem sobie czytać artykuły popularno-naukowe o A I. Ja polecam Świat Wiedzy. No, lubię to czasopismo. Jeżeli mamy mówić o jakichś, jakichś polskich... Kurwa, Fletcher. Jestem na Healing Station, lul! Nawet nie widziałem. Może tu? Można. No, rób mi tego wall jumpa. Au. Czy oni zmniejszyli, zwiększyli cooldown na turetach teraz, że jeszcze go nie mogę postawić? Minęło dobre pół minuty. Jeszcze miałem dziesięć sekund na turecie. Dawno nie grałem Bushwhackerem, więc trochę jestem zdziwiony, bo kiedyś turet się w dwadzieścia dwadzieścia pięć sekund regenerował.
They planted C four.
Chyba dwa-, co dwadzieścia pięć było. No teraz wam się nie śpieszyć, oni muszą mnie pozabijać. Nice, taktyczny laser, nikogo nie trafił. No.
They blew the objective.
Nie będę grał wieczorem rankedów. Będę wieczorem grał w Ballistic. A, no.
It's weird.
Manga dostał Silver Mastera. I potem wygrał jedenasty mecz i doawansował. Ech, siedem minut, będzie ciężko, ale nie jest to czas niewykonalny. Bardzo fajnie, że Antipop gra w D B. Może go przekabacili potajemnie. I znowu je, pracuje nad D B. Co by spowodowało, że moje życie stałoby się piękniejsze. To była jedyna oso- osóbka obok Tumika, która zawsze chciała z D B zrobić turniejową grę, która powinna podbijać lany.
First, you have to destroy the extractor fan controls. Then head down the escalators to the lower levels. And finally, destroy the pump controls to flood the archive.
A Exodor się nie zna. Ma inną wizję.
Plant C four on the objective.
Okej, mamy Fletchera. Wiedziałem. No, super. No już pograne.
C four planted. Defend it.
Gdyby Antipop miał pracować nad Dirty Bombem, to musiałby zwolnić Exedora. Bo on był lead designerem. A później Exodar wziął od niego fuchę. A Antipop pracował nad tajemnym projektem Splash Damage. Nice.
Objective blown. Good work. Destroy the objective.
Jeżeli my to wygramy, a oni mają dwóch fragerów, to ja pierdzielę. Trochę taki shame, nie? No to też nie, nie zrobione, no. To będzie jakieś pewnie triple A gra. Splash Damage jest znane z tego, że oni zazwyczaj wspierają innych deweloperów i robią jakieś moduły, na przykład moduł multiplayer do jakichś gier triple A, na przykład robili do Gears of War multi, robili do Batmana multi, robili też jakieś własne gry, um, jakieś własne gry mobilne na podstawie D B, jak Tempo. To za cicho mam muzę. Dałem do apteczki. Na razie nie biorę Nader. Wezmę Nader, jak plantujemy.
What? Aha! Był full pasek. No to już wiemy, że gramy na zlagowanym serwerze. I grę mi zwiesiło, dobra jest. Ten mecz, co graliśmy na Chaplu wczoraj, co wygraliśmy jeden z Alim, to gdyby nie to, że wziąłem inżyniera, to byśmy przegrali. Bo mieliśmy tak chujowych inżynierów. Ganiały chyba dwie proxy, jeżeli dobrze kojarzę. I, żadn- i każda miała w dupie naprawianie. Może, wiesz, jak ktoś gra inżynierem, to jego pierwsza myśl... Nie! Nie splantował znowu. To jego pierwsza myśl to jest...
Yeah, okay.
Hej! Muszę poczekać, aż wszystkich mi zabiją i wtedy dopiero zaplantuję, spokojnie. Ale to właśnie jest gówno prawda, bo to trzeba ryzykować. Jak się nie próbuje, to się nigdy nie zaplantuje.
Plant, plant now, plant now, third plant now.
C four's on the objective. Defend it.
Like little eggs of death.
No, skocz. What? Mamy dwóch fragerów na lewo. Two fraggers on left. Fuck. Plecy. Pewnie tym tajemniczym projektem wskrzeszenie Lenina i nie ma miejsca na takie pierdoły jak D B. Mamy to!
On my own. Good game, guys.
Uuu, leci na YouTube.
Mission accomplished. Nice work.
Ale mecz. Ale mecz. Przegraliśmy o tylko kawałki. Przegraliśmy tylko o kawałek.
Ten years we have been moving to the energy
Dobra, muszę schować słońce, bo mi razi w oczy.
This energy is evolving, growing.